To witajcie. No, siemanko, witajcie, z tej strony Greku, witam was w kolejnym odcinku Heavy Rain. Tak jak mówiłem, e, kolejny odcinek, kolejny, e, kolejny odcinek i mamy kolejną historię, czyli miejsce zbrodni.
Ja tam powiem tak swoją drogą, wiesz?
Dobra, podejdźmy sobie do tych panów, zagadajmy.
To teren zamknięty, proszę pana. Proszę się cofnąć.
Jaki zamknięty?
Agent Norman Jayden, F B I.
Ma pan jakąś odznakę, panie Jayden?
Kuźwa, kozak jestem, wejdę tam.
Tak. Oczywiście, że tak.
No pewnie. A teraz się odwal.
Dobrze. Może pan wejść.
Blake.
Szukam porucznika Cartera Blake'a. Znajdę go tu?
Widziałem go tu wcześniej. Powinien gdzieś być.
Dzięki.
Dobra. E, gdzie możemy... Aha, idziemy teraz chyba tam, tak? O ile się nie mylę. Tak, idziemy sobie teraz tutaj. A, i jeszcze taka informacja. E, też właśnie mam plan za-, nagrać kol-, też dwa odcinki z Tomb Raidera, bo z Tomb Raidera to jeszcze dłużej nie nagrywałem, to już w ogóle. O, ach, tak, tak, tak.
Zapis notatki wideo.
Agent cztery siedem zero dwa trzy, Norman Jayden, wtorek, czwartego października dwa tysiące jedenastego, godzina ósma czternaście.
Aha, no tak, o vlogu coś wspominałem. No ale w sumie dużo ludzi mnie tu nie ogląda, więc raczej to, to tak. Ale, ale vlog będzie i tak, i tak, tylko że ten vlog będzie nagrany. E, znaczy ja go nagram, ale on będzie wysłany na konto Hajda. Będzie odtworzony. I tam wam wszystko powiem na tym vlogu, e, co i jak, jakie plany są. Dobra, Blake.
Szukam porucznika Cartera Blake'a.
Po, pogadaj se. A, tam jest skurczybyk.
Dzięki.
<laughs> Dobra. E, właściwie to co jest tutaj? A, tutaj możemy znaleźć pod tym przyciskiem prawdopodobnie ślady.
Ale potrzebuję pogadać z tym typkiem. O! Chyba coś przypadkowo znalazłem. A nie, nie, już myślałem. Nie, weszłem tylko w błoto.
Porucznik Blake? Agent Norman Jayden z F B I. Byłem dzisiaj na pańskim posterunku, powiedzieli, że pan tu jest.
Jeśli jest pan miłośnikiem autostrad, deszczu i trupów, to dobrze pan trafi. Mike, powiedz temu złomasowi w buldożerze, żeby zbastował na chwilę. Własnych myśli nie słyszę.
Robi się, poruczniku.
Ten koleś jest okej. <laughs> Jest spoko, fajnie. Fajny jest koleś.
No, idzie pan? Jayden!
Fakty.
Więc co się stało?
Dziś o szóstej rano jakiś facet wyszedł z psem na sranie i znalazł ciało. Na razie wiemy niewiele. Z tego, co udało nam się zebrać, wygląda to na robotę zabójcy z origami.
Dobry jest.
Zidentyfikowano już ciało?
E, jeszcze nie. Niedługo będziemy wiedzieć więcej. No i co z tym koronerem?
Jest już w drodze, poruczniku.
Czekamy już godzinę do kurwy nędzy.
<laughs> Dobry jest. Świadkowie?
Jacyś świadkowie?
Jeszcze nie. W takiej okolicy? Wątpię, żeby ktokolwiek coś widział.
No, raczej nie. Raczej wątpię, żeby coś widział.
Na miejscu zbrodni jest mnóstwo osób. Nie boi się pan, że pańscy ludzie mogą zniszczyć dowody?
No fakt, to, to jest, to jest w sumie fakt, bo łażą, łażą, a tu wszędzie mogą być jakieś ślady, mogą coś, nie wiem, zakryć.
Siedząc za biurkiem nie znajdziesz dowodu. A my nie mamy w zwyczaju niszczyć śladów, nawet gdybyśmy nie byli z F B I.
Czy no, może coś zniknąć takiego dość ważnego w sprawie.
Nie. No oczywiście, że nie. Tego nie powiedziałem.
Tony! Dziennikarzyny mają zakaz zbliżania się na kilometr od tego miejsca, jasne?
Tak jest, poruczniku.
No właśnie, dziennikarze, dobra. Mm, czas.
Czy czas zgonu został ustalony?
Po stężeniu pośmiertnym było to nie dalej jak sześć godzin temu.
No to dość długo.
Więcej dowiemy się, jak przyjedzie koroner. Wiesz, jestem trochę zajęty. Może porozmawiamy o tym później, na posterunku.
Jasne, nie ma sprawy. Mogę się tu rozejrzeć?
Proszę bardzo. Hej, Jayden. Niech pan da znać, jak pan coś znajdzie, dobra? Działamy w jednej drużynie.
Spoko, spoko, koleś, nie ma sprawy. Dobra, załóżmy sobie te oksy. Poszukajmy jakichś śladów. Ale gdzie ja mogę znaleźć jakieś tutaj ślady? Kurde, no. Hmm. Skoro oni... A, już widzę, dobra. Widzę pierwszy ślad. Butelka, no tak. A to raczej cieka- nic ciekawego nie będzie z tego chyba. No właśnie.
Nie ma związku z dochodzeniem.
No właśnie, nie ma związku z dochodzeniem, dobra.
No stoją.
Eee.
Na wprost, obróć się.
Dobra, tu widzę jeszcze następne. Hmm. Jezu, jakbyś mógł iść trochę szybciej. Naprawdę. Dobra, sprawdźmy teraz to. No, tutaj jest coś ciekawego.
Uwaga do Iwo. Próbka bez znaczenia pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
Właśnie, kurde, frajerzy łażą tu i zostawiają jakieś pierdoły. A później, kurde, się człowiek myli, nie? Dokładnie. Dobra, mm, kolejna jakaś próbka, tam coś widzę. Tutaj coś widzę i chyba... Chyba to jest coś innego całkiem, chociaż nie. Czy to już sprawdzałem? Nie, to już sprawdzałem chyba, dobra. Idziemy dalej. Co, zimno ci? No, trzeba się pospieszyć. Tutaj coś jest cieka- chyba ciekawego.
Uwaga do Igo. Próbka bez znaczenia pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
Też. Serio? Prawda. Tyle ich tu jest, że już naprawdę nie mają co zostawiać po sobie. To chyba sprawdziłem. Tak, teraz idziemy tam. Znajdę coś wreszcie w końcu, czy kolejna próbka będzie po tych frajerach? No to już też było, kurczę. Tak, pada deszcz. Pada. Mhm. Mm.
Za dużo osób kręci się na miejscu zbrodni. Wątpię, żeby zostały jakieś ślady, jeśli w ogóle to były.
Właśnie, żeby, jeżeli w ogóle coś tu było. Dobra, tam. Tam to już znaleźliśmy. To znaczy, to sprawdzaliśmy już. <clears throat> Teraz musimy sprawdzić. Chyba tu nic nie było. Tam dalej nic nie ma.
Ciało pozostawiono przy torach, podobnie jak i inne ofiary.
Tam nie ma jakichś śladów przy torach. O! <laughs> Tak właśnie coś czułem, że mogłem... No właśnie, ręka.
Martwy kot.
Nie, kot.
F B I nie prowadzi akt kotów. Na razie.
<laughs> Na razie tak. Kota znalazłem, no i ja pie- Ja sobie tak klikał i klikał, może coś w końcu znajdę. O! Nawet dwa.
Uwaga do I W O. Ślady krwi na torach kolejowych. Wyniki badania krwi wskazują na długotrwały stan wyczerpania fizycznego.
Okej. To może być coś ciekawego. Żeby pociąg tu nie jechał, bo... Aha, tutaj jeszcze jakieś buty. Jakieś ślady, to ślady stóp.
Uwaga do I W O. W wysokiej trawie ślady stóp prowadzące w kierunku ciała. Nie wyglądają na pozostawione przez policję. Na razie brak powiązania z ciałem.
Zobaczmy dalej, może coś się znajdzie. Tu coś jest.
Uwaga do I W O. Na ogrodzeniu za linią torów kolejowych wykryto ślady krwi.
Chyba nie wejdziesz. Do tego jeszcze pobrudzisz sobie kurtkę. Dobra, przytrzymaj, przytrzymajmy. Ja cię, serio? Serio? Was po, nie porypało czasem? Nie wytrzymam. Ta gra jest po prostu świetna. Ja pierdolę. No, jeszcze raz. No, weszłeś. Tylko nie wiem po co. Skoro tam nic nie ma chyba. A, chcesz wejść dalej. Dobra, to spinaj się. Ja się ubrudzi człowiek. Co, idziemy jeszcze dalej? Jeszcze wyżej. Dobra. No tak. Jezu, czuję się jakby, jakbym był najebany. Jezus. No serio. Jebałeś się albo ty. A, no tak. Tutaj tu weszłem. Okej. Gdzie dalej?
Uwaga do I W O. Ślady opon na poboczu drogi za linią torów. Może to samochód sprawcy.
Co było za mną? Okej, jakieś ślady jeszcze za mną są. Tu są chyba jeszcze dalsze ślady.
Może trop należy do mordercy.
Bardzo możliwe. Ale no nic nie wiadomo. Ej. Mi się jeszcze kamera fajnie wróciła czy coś. Dziękuję. To nic nie ma. Całego go w dupce. <laughs> O, dobra, to było teraz. Dobra, czyli w sumie tu nic się nie dzieje. Muszę zejść chyba znowu na dół. W sumie tu żadnych dowodów ciekawych chyba już nie ma, to wracamy do samochodu. W sumie racja. Co, mam znowu schodzić? A zjedź już, po... zjedź chłopie, już zjedź, zjedź, już zjedź tam. Proszę cię. Zjedź. Ale zwinny, ale zwinny. Ach, kurde. Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. <laughs> Co? Nie mogę. Boże. Patrzcie, wróciłem, a jak jestem ujebany. Widzieliście? <laughs> Przyszedł taki czysty, a wyjdzie tu pieprzony. Masakra. Naprawdę. A, wracamy się, nie ma co tu już. Ściągaj te okulary. O Jezus, o Jezus. Moje oczy. O Jezus. Dziwnie się teraz widzi. A, nic tu ciekawego nie było. Co jest? Nie chcesz otworzyć? Okej. Coś zauważyłeś, nie wiem co, dobra. Może się tam wrócę. Załóż oksy. Jak się wkłada, dobrze. No, dawaj szybko.
Wracam na posterunek. Zostaje pan?
Tak, rozejrzę się, jeśli pan pozwoli.
A proszę ja cię bardzo.
Dobra, poczekaj, bo coś tam widziałeś, nie wiem co widziałeś.
A, tutaj. Czyżby ciało?
Uwaga do I W O. Ofiara leży na plecach. Brak śladów użycia przemocy.
Aha, okej. Okay. Jezus, ile śladów. Masakra.
Rana powierzchowna na prawym udzie. Krew identyczna z pobraną z ogrodzenia.
Okej. Zobaczmy na ten teraz ślad. Origami. No, skąd ja to znam?
Figurka origami w prawej ręce. Palce prawdopodobnie zaciśnięte po śmierci.
Okej, teraz zostaje nam jeszcze... Nie, to już sprawdzałem.
Ofiara to Jeremy Bowles.
Aha.
Zaginiony pięć dni temu. Sprawdź w pliku.
Dobra, teraz ten ślad.
Na piersi ofiary została umieszczona orchidea. Twarz ma umazaną błotem, tak jak inne ofiary.
Pewnie go tam ciągnął gdzieś po błocie. Dobra, chyba to wszystko, możemy wracać.
Sprawdziłem tu już wszystko.
Dokładnie, możemy się wracać już. Bardzo ciekawe. Wszystko jest tutaj ciekawe w tej grze. Tylko kurde, co on ciągnął te ofiary kurde po błocie, czy jak? Zatrzymał się tam na górze samochodem. Później, nie wiem, ślady były po, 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 w sumie po aucie. Ślady opon. Ryj ma uwalone błotem. Cholera wie, co on tam robi z tymi, z tymi dzieciakami. Jak je zabijał i w ogóle. <laughs> Jaki uwalony. <laughs> Co ja mu zrobiłem? A, nie zapiął pasów. Ech. A to przecież F B I jest, to se może. To se może. F B I jest, to se może. To mu, kto bo kogo temu zabroni. No. No, chyba w sumie to by było na, na tyle. Będzie kolejna historia, tak? Powrócimy do Ethana. Tutaj się zapiszę. Dobra, to nic, to nie będę teraz przedłużał. Ani nie będę teraz się bawił w te gierki. Ja się będę z wami żegnał. Także do następnego odcinka.
Bez namysłu, Ethan. Podaj mi swoje pierwsze skojarzenie.
Trzymajcie się, cześć.